Cześć, witam wszystkich ponownie. Ja mam na imię Piotrek, na kanale Orention. Zapraszam na nowy let's play, nowe zagrajmy. Otóż jest to gra Mo- Mars War Logs. Zupełnie nic nie wiem o tej grze. Będąc na, na przedświątecznych zakupach w jednym z dyskontów spożywczych, kupiłem ją za kilkanaście złotych. Że pokażę, tak wygląda. Ma taką piękną obwolutę jeszcze na dodatek. Tu jest pudełeczko. W pudełeczku jest gra, karta startowa i tak dalej. Tak to wygląda. No i cóż, jest to, jest tutaj napisane, że jest to cyberpunkowy R P G na czerwonej planecie. Z tą czerwoną planetą to raczej można było się domyślać już z samej nazwy, bo kabelek mi tu dynda. No i cóż, wybierz i rozwijaj alternatywne style walki, twórz własne uzbrojenie oraz pancerze, losy Marsa i jego mieszkańców leżą w twoich rękach. Zainteresowało mnie to, że jest to R P G. Crafting, przerażające bestie, niezwykła historia, epickie pojedynki. No i cóż, <clears throat> oczywiście zajrzałem na, na YouTubie, oczywiście są już e, gameplaye. No ale nie oglądałem ich, żeby sobie nie popsuć zabawy, bo e, w przygodówkach i w R P G-ach raczej to jest tak jak z książkami, rzadko kiedy się wraca. I jak już się wie, co jest, to, to tak odbiera się to inaczej. A ja chciałem mieć taki, takie, że tak powiem, dziewicze spotkanie z tą grą. I cóż, ustawiłem sobie tu opcję. Trochę mm, zagrałem, żeby się zapoznać z mechaniką, przez chwilę dosłownie. No i cóż, no, no nie zachwyca ani oprawą graficzną, ani mechaniką. Jest to taki... No, stworzyło to niezależne studio, z tego co wyczytałem, Spiders czy coś takiego. Myślę, że to jest taka budżetowa produkcja, ale no nie wiem, no moim zdaniem zapowiada się nieźle. Także rozpoczynamy grę, nie chcę kontynuować, chcę nową grę. Wiem, wiem. Okej. Na średnim. Zawsze wybieram średni za pierwszym razem, ponieważ łatwy to już odpada, a te inne wyższe to raczej nie chciałbym tutaj lamić za każdym <clears throat> krokiem, na każdym kroku. Porada. Nie wahaj się używać w walce menu taktycznego, zwolni ono akcję i pozwoli ci wybrać, no i zniknęło. Będzie intro jakieś.
I found myself up to my neck in the war Before I knew it, before I saw it coming.
Jadą pociągiem. Jakbyście tego nie widzieli, nie? Taki komentarz właśnie. Taki jestem dobry komentator. Ale nikt nic nie mówi, to mogę sobie pogadać, nie?
I was never much for politics. The rivalries between the water guilds was something that didn't concern me. I was a teenager, and I had my own set of problems. Thinking back, I was a pretty carefree kid living a good life. My friends and I got together to talk and do nothing most every night. And then one morning, the soldiers came to take me away, me and a lot of other guys from the neighborhood, to defend the guild.
Mmm, jaki mu dali ładny pancerzyk.
I think I was actually proud at first. They gave me a uniform and a gun. And then I understood. Up close, war doesn't make you a hero, it makes you tired. It's nothing more than bloody marches. Blistering days, men stacked up against each other in sweaty trenches, stinking, covered in lice. So exhausted we can't sleep, shaking from the thought of what the next night will bring. The night, infernal marches, tramping through blood and shit. Herded like cattle by overzealous officers, sending wave after wave of idiots like me off to get butchered, screaming at us like it was all our fault. Stupid kids who shit themselves at the first sight of a blade and cried like babies when ordered back to the front.
No, muszę wam powiedzieć, to co mówił, to dociera do mnie. Też mam taki stosunek do wojny.
It could have gone on like that until I ended up face down in the dirt, but I was one of the lucky ones, captured and stuck in a wagon full of guys I barely knew. They rounded us up and tossed us in a cattle car, packed in like mutants, and sent us far away behind enemy lines. I don't know if it's night or day. I completely lost track of time.
No i dojechali. <clears throat> Wodne gildie.
Nothing really mattered to me anymore.
Bo wodne gildie toczyły wojnę, tak?
You are now in Camp nineteen. If you watch your step, we will get along just fine.
Prisoners to Camp nineteen. Get off the train and stand in line.
They shoved us out, lined us up, and welcomed us to our new home.
Keep moving. You're about to meet the sand pit. I want every one of you clean within the hour. You will then be taken to the registration office. You will inform them of what you know how to do, and you will be assigned a post and a bunk. Now, get going. Fall out.
A new day. At least we got a chance to clean ourselves up, even if all we had was sand.
Hmm. Te piaskownice to chyba prysznice takie piaskowe. Nie wahaj się używać w walce menu taktycznego, zwolni ono akcji, pozwoli ci wybrać umiejętności i przedmioty znowu zniknęły. Nigdy nie mogę doczytać do końca. No powiem wam, że zaczyna się fajnie. Dlatego postanowiłem sobie zagrać w tę grę. Z wami oczywiście, bo gra się wówczas przyjemniej niż samemu. Ja wiem, że to trochę taka... taka parafraza, ale...
Get a load of these fellas. Fresh meat. Uh, it just makes my day. I was getting tired of drilling the same old asses. Hey, you're not bad looking either. Get out. Yeah, you got a real pretty mouth. <laughs>
Jakieś miejscowe więzienne bydle.
Huh? What do you want? Cat got your tongue? What are you, special? Is that it? Huh? You a nutcase. Maybe you get off watching. Go take a seat. After all, this is the only entertainment you'll get in here. <laughs> Isn't that right, guys?
O, o, ma różne kolory oczu.
Uh-oh.
Jakieś brązowe i zielone, zwróciliście uwagę?
<clears throat> Hey, you just won't stop yakking, will ya? Spit it out, you got something to say. What's that? Speak up. Nobody can understand your squeaking, boy. We want to find you, we will. This place ain't big enough to hide from us. You're crazy. You need to be put down.
No właśnie, zielone i brązowe jakieś takie.
Uh,
Oko, mówię o oczy.
what are you, insane?
O oczach.
You looking for pain? You mental? Fucked in the head? Nah, nah, I don't need this. You're already dead. Sick fuck. Just thinking about what you're gonna do to this poor bitch brings a tear to my eye. I, I just can't watch. I'm sensitive.
<laughs>
Forget it, guys. This cunt's not normal. I don't want to catch what he's got.
No ale stchórzyłeś, tłuściochu. Ale macho, twardziel, tough guy.
Hey, thanks. Thanks for the help.
I powiem wam, że takie pierwsze wrażenia, że voice acting jest przyzwoity. Grafika, no... Ja nie jestem zbyt wymagający, powiem wam uczciwie, przyzwyczajony jestem od lat do jeszcze starych gier. Ta grafika oczywiście się rozwija, ja to rozumiem, ale w zupełności uważam, że jest przyzwoita. Także no robi na mnie zupełnie fajne wrażenie. Dobra, grajmy dalej. Ten mu dziękuję i co odpowiedzieć? Po prostu nie mogłem stać bezczynnie, nie robiłem to. A może ja tylko chciałem zatrzymać cię dla siebie?
And uh, what makes you think I'm not just a better-looking fatso? You give your trust too easily. It's a bad habit if you want to stay alive in here.
I... To, to me, you're nothing like that guy.
No cóż tu wybrać? Może... Może to.
You're a nice kid, I give you that. But you might give some thought in the future to watching your own ass. Just a suggestion. Come on, we better get going now. They might come back.
I'm good. I'll follow you.
No co, skończyła się już cutscena wprowadzająca? Pierwsze kroki w więzieniu. Nowy C... Cnota dołączył do grupy. Cnota? Wiecie, jaki popełniłem błąd? Nawet nie wiem, jaka jest klawiszologia. Tabem mamy jakąś mapę. Nie wiem, i... Tak, i mamy inwentory chyba jakieś broń. Znoszone ubranie. Podarty ubór, ubiór więźnia, zestaw narzędzi. Pozwala na przygotowanie zastrzyków i tworzenie amunicji.
Umiejętności dziennik wojny. Pierwsze kroki w więzieniu. Opuść piaskownicę. Wróć. No dobra, czy to jest ta piaskownica, rozumiem. Aha, bo to są takie... Już wiem. <clears throat> Już to widziałem. Jakieś takie piaskowe prysznice. No i widziałem też, że takie błyskające przedmioty można zbierać na przykład. Czy przeszukiwać. Eee, zbieraj co się da. Możesz przeszukiwać pojemniki i sterty śmieci w poszukiwaniu różnych materiałów. Możesz je wykorzystywać do tworzenia amunicji lub ulepszeń dla broni i zbroi, albo sprzedawać w zamian za inne dobra. A i podniosłem złom trzy, chyba trzy jednostki, kawałki złomu, tak? Aha, mam jeden materiał i trzy złomy, tak? Skrawki metalu używane przy... No, czyli scrap metal po angielsku. Ulepszeń broni i zbroi, materiał. Skrawki metalu... Materiału wykorzystywany do tworzenia zwykłych ulepszeń broni i zbroi. To mogę coś ulepszyć? Plus dziewięć, broń improwizowana. To mam taką broń? Kurczę, najgorzej, że ja nawet nie wiem, jak, jej jak ją wydobyć. Ale dobra, będziemy się... Mam nadzieję, że będzie tu jakiś samouczek. Czekajcie, jak stąd wyjść? Tu wróć. Nawet widzicie, rozpocząłem nagrywanie i nawet nie spojrzałem w klawiszologię. Też jestem dobry. Tak mi się spieszyło, no ale kupiłem ją <clears throat> przed Wigilią Bożego Narodzenia, a dzisiaj mamy dwudziesty siódmy bodajże, albo dwudziesty ósmy. Że długo czekałem. Żelastwo. To jest ekwipunek, zestaw narzędzi, tu. Druty, śrubki, bolce, nakrętki i inne drobiazgi niezbędne do wykonania czegokolwiek, od pułapki i amunicji po ulepszenia broni i zbroi. Tej broni chyba nie mogę ulepszać, tak? Przedmiot w użyciu. Hmm, postać. Zdolny uczeń niedostępne. Doświadczenie za pokonanych wrogów. Płyn i życie. Maksimum życia sto, regeneracja życia na sekundę zero przecinek pięćdziesiąt, maksimum płynów sto. Aha, czyli też będziemy musieli dbać o płyn. A pod M pewnie będzie mapa, co? Tak. A tu tabem... Kurczę, nie można wrócić, trzeba naciskać wróć. A tu tabem mam taką mapę przeźroczystą, taką powiedzmy mini mapę, okej. Gdzie można tu z kimś zagaić, oprócz cnoty? Z tym nie, z tym nie.
Yes?
E.
Come on, let's go.
Ruszajmy. No niewiele tu pogadamy. Tu jest jeszcze jakiś koleżka, nic tu więcej nie błyska, żeby można było podnieść.
Oh, shit, this stuff is finished. I'll never be able to fix it here. And they'll never change it. Oh, fuck me.
Mechanik rozmawia.
Hey, hey, I'm working. I'm not here to shoot the shit.
You just seem to be spinning your wheels is all.
Shit, this camp's a ruin. I don't have what I need to repair the thermal conductors or the sand pump, and I need something to tighten these bolts. And of course, my wrench is broken. I'm keeping busy, though. I can always unblock the sand extractor.
No, czyli już domyślam się, że będziemy musieli mu dostarczyć klucz.
I'm not too busy just now. Can I give you a hand?
Looking for something in exchange, I guess? <laughs> If you can dig up some parts and a wrench, I'll be grateful. But I already took everything in the stock, and I got no idea where to look now.
No przecież powiedział, czego potrzebuje.
What exactly do you need?
I need two resistors, three bits of sheet metal, and a number nine wrench.
I'll get that for you.
If you can do that, man, pretty much a wasteland equipment-wise round here. <laughs>
Why help the mechanic? I mean, even if he seems all right, he's still an enemy.
Yeah, true, but I think it could be useful for us to get on his good side. He could give us equipment or serum.
Pan pomocnik, nowy cel. Czekajcie, gdzie to może być? Pod jakim? Postać. No dobra, mamy tutaj dziennik wojny. Zadania poboczne. A, pan pomocnik. Dziennik. Nic nie ma w dzienniku walki. A, tutaj mamy taką marsopedię. Zadaje obrażenia zależnie od używanej broni. Okej, to ja sobie będę musiał poczytać poza nagraniem, bo... Aha, proszę. Pełnia to najstarsza z kampanii wodnych. Kompanii wodnych. Została stworzona na krótko przed... Na krótko po zamęcie przez niedobitków korpusu bada... Dobra, wiecie co? Ja poza nagraniem sobie to poczytam i... I wam o tym pokrótce opowiem, bo tak to będzie strasznie długo trwało. Aha, miałem te zadania.
Tu jest mapa. J, H. No dobra, to wchodzimy tędy. Dziennik wojny, zadania poboczne. Znajdź części, których potrzebuje mechanik. zero na sześć, czyli sześć części mam znaleźć. Rozumiem. No to idziemy szukać sześciu części dla mechanika. O, chyba pan gruby tam jest. A, a jak tu jest zapis F pięć? Tak. Tam jakiś, jakaś, jakiś piktogram się pokazał w prawym górnym rogu.
Did you have fun? I hope she's still wet, 'cause I'm gonna ride her hard. Been waiting for you. Me and the guys decided that we didn't appreciate your attitude. You may be crazy, but even if you're too fucked up to know when to open your mouth, we've decided we'll show you how to close it. Right, time to teach you some manners, darling.
Live and learn.
Kotuś. No i co? Będzie walka? No mamy to coś. No i tu młody też wziął jakąś rurę, no i co teraz? Może jakiś samouczek, nowy cel, załatw grubego. Podczas walki wciśnij, aby zadać przeciwnikowi obrażenia. No nieźle. O, tutaj mam jakąś... Ale dziwnie to się wszystko... A, tu spacja, dobra. Tak się chyba bronię. Ale mi zabrał życia. Czy zdrowie.
Don't get too cocky, arsehole.
No dobra, leży.
You took out the runt. Now you're gonna eat that smile of yours.
No i co? Atakując życiem F, rozbroisz broniących się przeciwników. Umożliwisz sobie atak używając e, lewego klawisza myszy. A, o nie. Kop. A, takie buty. Bo tak to on się bronił faktycznie, a tam ci stoją jak barany.
Rectitude! Kick that slut's head in!
Następny, ten też się będzie bronił. Fajny jest ten samouczek, jak dla takich jak ja, co nie przeczytali nawet klawiszologii. O, F, tak? No, walką. Nawet nie wiem, jak ten koleś się nazywa. Też jakiś nieprzedstawiony bohater, jak w innych grach. Regeneruje mu się chyba to zdrowie. Ten się broni. Oj.
O ty.
Shit. The little slut got rectitude.
No dobra, dwóch mamy z głowy.
Your history, you little prick.
Ciekawe są te walki, powiem wam.
Come on, guys.
Tylko nie, nie do końca umiem sterować. No ale go łupię tą rurą. O, grubego teraz. Ej, nie w, nie w tym kierunku. No, gruby z... O, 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 patrzcie na moje zdrowie. Nie zwróciłem na to uwagi. No, czekamy chociaż aż przestanie migać. A co mam pod dwójką? <gasps> Młody pokonał tego grubego.
Hey there! Stop that right now, you worms! You looking to get roasted or what? Take these wrecks to the infirmary. They nearly got killed.
Teraz przyszedł, jak zwykle za późno, nie? Mówię o tym strażniku.
It's the same thing every time we get new arrivals. Always gets them excited. Some days I wish I was at the front.
You... You, you could have killed them.
What do you think those bastards would have done to us if it had been our faces buried in the sand?
Roy się nazywa.
You gotta do what it takes. By the way, name is Roy, and yours?
My name's Innocence. Roy? Aren't you from Aurora?
Afraid so. They called me Temperance back then, but I chose Roy. Those virtue names aren't really my thing.
Oh, okay.
Hard?
I guess Temperance doesn't fit.
You look a little out of your element, kid. How'd you end up here?
The war, I guess. Just like everyone else. And I do belong here. Uh, I've done some things. I know how to defend myself. It's just that it's taken me a while to get my feet back under me.
Well then, now that I see you can walk, I might have something you can do for me.
Not as your... your bitch, right?
Why? You applying? As a matter of fact, I was hoping you could help me get out of here. Alone? It's impossible, but two of us. Yeah, let's go to the mess hall. We need to find a place where we can talk.
Okay, I'm right behind you.
Co mu się stało Royowi? <clears throat> Zdobywanie doświadczenia. Gdy awansujesz na nowy poziom, wciśnij K, żeby sprawdzić drzewka umiejętności i wybrać nowe moce. A, to Roy awansował na nowy poziom już. Idź do stołówki, no i co? O kurczę, tutaj będzie ciężko. Drzewko umiejętności. Nowicjusz, wydane punkty. Zero. A, pozostałe punkty dwa. I co to jest? Renegat. Pierwsza umiejętność niepoznana. Możesz poruszać się, używać zastrzyku jednocześnie. Wojownik. Umiejętność niepoznana. Aha, to są te umiejętności. Redukcja obrażeń fizycznych. A zadawanie? Pozwala na parowanie ataków ze wszystkich stron. A to? Minus dwadzieścia obrażeń podczas uniku. A to? Technomania? W tej chwili nie możesz kupować umiejętności tego drzewka. Renegat. Umiejętność niepoznana. Przeciwnikom trudniej uniknąć ataku piaskiem. Ataki od tyłu zadają pięćdziesiąt procent więcej obrażeń. Dobra, bierzemy to. A, i wydałem jeden punkt. Mhm. I tam jeszcze było coś z parowaniem ciosów. Plus redukcja obrażeń fizycznych. Minus otrzymywanych obrażeń podczas uniku. Dobra, to weźmy to jeszcze. No i dobra, wydaliśmy te dwa punkty. O, czyli to jest ta, e, ta część er pe gie-owa, taka budowania postaci. Patrzę na stoper, moi drodzy, okej, już czas skończyć ten pierwszy odcinek. Cóż, mam nadzieję, że spodoba wam się ta seria. Proszę o komentarze, proszę o sugestie. I cóż, do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się. Cześć.